Ej, tu nie ma żadnych przedmiotów, co jest? <clears throat> Dobra, idę na zewnątrz. Zamknij jeszcze oczy na chwilę.
<laughs> Nie.
Jesteś.
Nie jestem ciągnikiem. Ja i ciągnik.
To jak mam cię znaleźć?
No bo no, powiem ci, że jestem w środku.
Jezu, jakoś mnie teleportowało.
Powiem ci, że jestem w budynku.
O.
Jakim ciągnikiem? Zależy, co to jest ciągnik.
To już coś. No, ja zaraz ci pokażę. To.
No.
To.
A, widzisz. Nie, nie jestem tym.
Dobra. Raz, dwa, trzy już. A nie, dobra. Cholera. Myślałem, że cię przypadkiem strzelę.
Powiem ci, że cały czas jestem w budynku.
Na pewno przede mną ucieka. O shit, uciekł.
<laughs>
<laughs> Rzeczywiście.
A! Nie, nie, nie! <laughs> No,
Nie, nie.
no idź, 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 uciekaj, daję ci 10 sekund.
Dobra.
Raz, dwa, 10.
Teraz wydedukuj, gdzie jest.
Jesteś tym? Nie. Jesteś tym? O, dammit, nie, dobra, nie. Jesteś tym? Nie. Jesteś tym? Nie. <gasps>
Jezu, bije śmietnik jak kretyn.
Czyli... Porusz się, tylko trochę.
Już.
Nie widziałem, porusz się jeszcze raz. Nie.
Jak ciebie nie widzę, no to ty mnie też nie, więc...
Nie, a może jesteś odwrócony? Tak.
O, widzę cię.
Jak ty na to wpadłeś?
What? God damn it.
A ty głupi jesteś.
God damn it, Lee. Ej, byłem...
Dobra, mam odpalone. Wodorotlenek azotu.
Czekaj, bo mnie zżygać się chce już tym. Pokaż swoją twarz, walcz jak mężczyzna.
No, jestem tak jakby na środku.
No niemożliwe, że jesteś tym.
Oszukista.
Znaczy nie, no teraz cię nie widzę, więc znowu albo się odwróciłem,
Nie.
A, czyli on
albo...
To jak jesteś na...
cię szuka gdzie indziej niż ty jesteś i się dziwi, że cię nie znajduje.
Właśnie...
<laughs> Super.
O.
Powiedział, jestem na środku, ale cię nie widzę.
Ale czego środku?
No ja pierdolę. Kim ty, kurwa, jesteś? O, zniknąłeś. Gdzie ty teraz jesteś? O, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Fucking chodź tu.
Idę po piwo.
No nie, no kuźwa, zgubiłem go znowu, no.
No niestety. Ale dla podpowiedzi jestem butelką w... Nie wiem czym. O, w tym.
O, damn it.
O shit.
Ciekawe, czy można się w stopę postrzelić.
Próbuj.
Jak mi latasz...
Remember the 5th of November, gunpowder, treason and plots.
Zaprzeładował za późno, no.
No reason. Gunpowder
Jest!
Ej.
should ever be forgot.
Nie zabiłem, no.
Mr. L, chcesz mój stary mikrofon?
Nie.
A jaki masz?
Wiesz co?
Jest.
Dobra, to mi nie mów, bo się śmieję.
Myślę, że on jest bezcenny. A raczej bezwartościowy. Ale to w sumie...
Ale taki zrobiłem ze słowami.
Co?
Czekaj, poczekaj. A to zbudowane w laptopie? To laptop gratis, tak?
Nie.
Nie, nie mam laptopa.
Wow.
No jaki kładziej! Chodź tu, żygać! Gdzie on poszedł? Do góry.
Ale śmiesznie, śmiesznie.
O, spadł.
No tak.
Jej! O, déjà vu.
Déjà vu.
No dobra.
O kurwa, jestem niczym. Niczym.
Opermistrzem.
Ej, no bardziej widoczny nie dało się być niż...
A!
Ale znalazł się, czy w końcu nie?
Kurwa!
Pa, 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 pa.
I am the best, right, boys? Pierdziele takie. A tu może. Jeżeli nic nie widzicie, to przepraszam, bo ja też nic nie widzę. Dlaczego mi to mrygnęło? Ja nie mrygnąłem nic. Yo, man.